Dobry wieczór, moi drodzy, witam bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu Letniej Akademii Lean. Dzisiaj będę miał dużą przyjemność porozmawiać z Sylwią Kruczyńską na temat flow, na temat bottleneck analysis, ponieważ to się, miałem powiedzieć because, <laughs> ale ponieważ to się bardzo ze sobą łączy, nie wyobrażam sobie nie poruszyć dwóch tych tematów naraz. Jest mi bardzo, bardzo miło, że udało mi się namówić Sylwię Kruczyńską na to dzisiejsze spotkanie, bo Sylwia posiada potężne doświadczenie w pracy w produkcji, nawet w kontroli jakości, bo zaczynała na stanowisku fizycznym jako kontroler jakości, później małymi krokami, metodami KAIZEN pięła się do góry w tej drabinie i karierze do takiego stopnia, aby stać się samodzielnym ekspertem do spraw Lean. Obecnie pracuje w firmie AmiBlue i dodatkowo prowadzi również konferencje. Wiem, że udziela się też poza swoją organizacją, dzieli się swoją wiedzą, edukuje kolejne pokolenia na temat właśnie Lean i dzisiaj będziemy mieć dużą przyjemność posłuchać jej w aspekcie właśnie flow, wyjaśnienia tego, czym to jest i czym jest analiza wąskiego gardła. Teraz po polsku już powiedziałem. Przywitajmy Sylwię bardzo serdecznie. Cześć Sylwia, miło Cię widzieć.
Cześć, cześć Artur. Mnie również bardzo miło Cię widzieć i po tylu dobrych słowach na mój temat, to teraz się obawiam, czy ja sprostam temu <laughs> przedstawieniu.
Ja jestem przekonany, że jeszcze dołożysz do tego <laughs> jeszcze więcej, bo to moje tylko były tylko słowa, a wiem też nie od ciebie, ale od wielu osób słyszałem o tobie bardzo pozytywne opinie i to, że potrafisz się fajnie dzielić wiedzą z zakresu właśnie Lean. Powiedz mi, co u ciebie słychać ostatnio, co porabiasz?
<laughs> Co porabiam? No właściwie od stycznia wróciłam zawodowo do pracy, bo w zeszłym roku pojawiła się nasza córeczka, bo teraz już ma 15 miesięcy, także od stycznia wróciłam do pracy i w czasie, kiedy byłam jeszcze na okresie macierzyńskim, to narodził się pomysł stworzenia blogu Lean na obcasach, od którego gdzieś tam zaczęła się ta taka moja aktywność internetowa. No i co? No od stycznia wróciłam do pracy, także zawodowo, tak jak wspomniałeś, w firmie AmiBlue działam jako samodzielny ekspert do spraw Lean Manufacturing, a także i tutaj jakby też internetowo, ale też stacjonarnie, ponieważ też działam na przykład z Akademii Smart Productions przy Politechnice Śląskiej, a także mam w planach prowadzenie zajęć, jeżeli uda się utworzyć grupę od września, to też będę miała przyjemność prowadzenia kilku tematów linowskich, także no działam prywatnie jako mama 15-miesięcznej córeczki i 14-letniego syna, który teraz idzie do szkoły średniej, ale on ma inne zainteresowania, on tutaj bardziej artysta, malarz.
No fajnie, to tak złamał trochę schemat, <laughs> powiem, ale
<laughs>
No i też troszkę inne ma zainteresowania pewnie niż twoja 15-miesięczna córka, zakładam.
No zdecydowanie.
<laughs> Rozumiem cię po części, sam jestem tatą od niedawna, od 2 lat, wiem, jakie to jest wyzwanie, wiem, ile trzeba leanu w tym wszystkim, wiem, ile trzeba w tym wszystkim flow utrzymać i tego, żeby te właśnie ograniczenia, te wąskie gardła usuwać z naszego życia, żeby to wszystko poukładać, więc tym bardziej jestem pełen podziwu dla ciebie, że pracujesz, że jeszcze zajmujesz się dodatkowymi aspektami, nie tylko pracą zawodową, tylko też udzielasz się gdzie indziej. Musisz być dobrą specjalistką od tego flow i od tego bottleneck analysis, więc
Staram się.
zapytam cię od razu, co to jest ten flow, jak to rozumieć, co to jest ta analiza wąskich gardeł, po co to w ogóle jest w tym leanie?
Flow, no właśnie, tak, no w Leanie generalnie jakby no, operujemy często tym nazewnictwem obcojęzycznym, tak? Flow to nic innego jak przepływ, tak? Więc przepływ, jeżeli chodzi o biznes, to tak naprawdę może to być przepływ jakiegoś materiału, jakiegoś produktu, jeżeli mówimy o produkcie i firmie takiej typowo z branży produkcyjnej, która produkuje jakiś produkt, czyli mamy przepływ produktu, zaczynając od materiału podstawowego poprzez później materiał w toku produkcji i materiał już produkt gotowy, ale także przepływ to też przepływ informacji, nie? To także, ale nie tylko przepływ produktu, nie tylko przepływ informacji, to także przepływ w pewnym sensie ludzi, tak? Ale zresztą no, człowiek no, wykonuje, tak, w jakiś sposób tą produkcję, bierze w niej udział, więc też przepływ człowieka, ale o tym się mówi rzadziej, bo to gdzieś tak naprawdę głównie chodzi o ten przepływ materiału, no i informacji, bo tak naprawdę w obu tych sferach zdarzają się te bottlenecki, te zakłócenia, straty. Tak, czyli przepływ, coś, co daje klientowi wartość, nie? Czyli mamy produkt, mamy jakiś materiał, mamy zamówienie klienta, jakiś materiał podstawowy, który wchodzi w proces, jest wejście, na końcu jest wyjście i to tak się fajnie mówi, wejście do procesu, wyjście z procesu, ale to, co się dzieje w środku, to jest właśnie ten przepływ. <laughs>
Tak, i ten przepływ zazwyczaj nie jest taki...
Klient dostał to, co chce.
Sorry, że ci przerwałem. Mówię właśnie, że ten przepływ nie jest zawsze taki różowy, jak jest narysowany na kartce, nie?
Tak. Tak. I nie tak różowy jak moja bluzka, <laughs> ale tak, <laughs> zdecydowanie tak.
<laughs>
I właśnie Lean koncentruje się na tym, żeby ten przede wszystkim początkiem Leanu można powiedzieć jest ułożenie przepływu, żeby ten przepływ był jak najbardziej płynny, tak, żeby produkcja przebiegała w jak najmniej zakłócony sposób, czyli jakby w pierwszej kolejności musimy znaleźć zakłócenia tego przepływu, tak? A zakłócenia są generowane przez straty, nasze 7 strat linowskich, tak? Poprzez produkcję, poprzez zapasy, transport, jakieś nadmierne przetwarzanie, oczekiwanie, błędy ludzkie, tak?
Mhm.
No i niewykorzystany potencjał ludzki, nie?
Tak.
Ta ósma nasza strata, nie? Który się bierze z tych poprzednich strat też, nie? Więc jakby tak. Mhm.
No i plus defekty jakościowe, tak mi przyszło do głowy, bo
Tak, dokładnie, <laughs> dokładnie.
no, trzeba zadbać o jakość, żeby był ten przepływ.
Jakość, tak.
Powiedz mi, jak to się wiąże z wąskimi gardłami? Te wąskie gardła właśnie są definiowane przez mudę jakoś, że ta muda generuje w danym miejscu, że mamy więcej wąskiego gardła, na przykład, że mamy, nie wiem, więcej odpadu jakościowego właśnie na którejś operacji i wtedy ten przepływ tam jest zakłócany, albo że mamy częste awarie i tam się tworzą wąskie gardła, albo że po prostu maszyna nie jest w stanie pracować w danym cyklu, tak jak reszta procesu. To są te wąskie gardła, to jest też trochę tak powiązane z, jeszcze Ci pytanie dołożę, <laughs> z teorią ograniczeń?
Mhm. Mhm. Jak najbardziej tak. To właśnie te wąskie gardła powiązane są z zakłóceniami, które wynikają z muda, nie? Czyli z tych wszystkich strat, o których powiedzieliśmy wcześniej. Czyli na przykład z jakichś problemów jakościowych, jakichś problemów z maszynami, wydajnościowymi, tak? Jedna maszyna na przykład na wcześniejszym odcinku jest szybsza, więc ona może dużo wyprodukować, ale na kolejnym odcinku już maszyny są wolniejsze. No i co? No i tworzy nam się generalnie zakłócenie, tak? Bo ta pierwsza maszyna może dużo wyprodukować, tworzy się zapas, nie? Więc jakby wszystko to, co powiedziałeś, czyli problemy jakościowe, problemy wydajnościowe, problemy związane z obsługą maszyn, z utrzymaniem maszyn, czyli generalnie jakiś rodzaj no, niezbyt dobrze utrzymanego parku maszynowego poprzez no, brak na przykład narzędzi linowskich typu TPM, tak, Także długie, długie partie produkcyjne, tudzież długie czasy przezbrojeń maszyn, tak?
No tak.
Bo jeżeli nie jesteśmy w stanie szybko przezbrajać się z typu produkcyjnego na drugi typ produkcyjny, to wtedy jakby naturalnie dzieje się tak, że staramy się wyprodukować jak największą czy jak największą partię, no bo nie chcemy tracić, tak się mówi, tak? Nie chcemy tracić czasu, no bo przebudowa trwa bardzo długo, ileś godzin, ale są narzędzia do tego, żeby redukować czas przezbrojenia. Więc no też długie czasy przezbrojeń też powodują takie wąskie gardła w procesach.
Z mojej perspektywy, jak słucham to, o czym mówisz, to w zasadzie ten flow, ten przepływ to jest taki fundament leanu, nie? Żeby nie wdrażać tego leanu gdzieś tam sobie na operacjach, na których się chce. Bo na przykład ktoś sobie wymyśli, że będzie operację, nie wiem, siódmą tam jakoś optymalizował, bo ma plan w tym roku, a tam nie jest wcale tak źle, a na przykład na operacji dziewiątej jest dużo gorzej, ale tym się nie zajmujemy, czyli bo tak słuchałem Cię i mówiłaś potem, że na przykład możemy zastosować SMED, znaczy te przezbrojenia szybkie, możemy zastosować usuwanie mudy, możemy pewnie zastosować jakiś Kanban, możemy zastosować kolejne narzędzia, no ale po to, żeby właśnie utrzymać ten przepływ, tak? Czy ja to dobrze rozumiem?
Tak, bo w Leanie generalnie nie chodzi o to, żeby wdrażać narzędzia tylko po to, żeby je wdrażać, bo to jest modne, <laughs> tak.
Mhm.
Nie, nie. Tu chodzi właśnie o to, żeby wyeliminować mudę, czyli te straty z procesu, więc jakby, żeby faktycznie podjąć decyzję, że okej, chcemy mieć SMED albo chcemy wdrożyć Kanban, jakieś rozwiązanie typu pull, to musimy mieć jakby takie uzasadnienie biznesowe, że rzeczywiście tam jest problem i na tym musimy się skupić, tak? Nie tam gdzieś, gdzie nam się wydaje, że będzie łatwo, <laughs> bo to nie przyniesie takiego wymiernego efektu.
Nie.
W drodze Toyoty, takiej jednej z sztandarowych książek leanowskich, Jeffrey Kicker, on generalnie jakby wyszczególnił takich 14 jakby etapów wdrażania. I pierwsze to jest w ogóle wizja, nie? Po co my to w ogóle chcemy zrobić, nie?
Mhm.
Po co nam ten lean jest? Nie po to, że jest modny, tylko po to, <laughs> że ma nam przynieść jakieś korzyści, tak? Ale często się zdarza, że właśnie niektórzy, no bo to takie trendy jest, nie? Więc jakby no musimy mieć wizję, czyli to takie uzasadnienie biznesowe, że rzeczywiście chcemy i mamy taką potrzebę, tak? I później przechodzimy do flow, czyli patrzymy, jaki jest ten flow, jaki jest ten przepływ, gdzie są problemy.
Potem przechodzimy dalej. Kolejnym etapem jakby w tych 14 punktach jest właśnie system pull, czyli próba jakby takiego zbalansowania przepływu materiału. Jeżeli nie mamy innej możliwości, to w pewnych momentach musimy ten system pull na przykład typu supermarket zastosować, tak? Potem kolejnym krokiem jest jakby dalej balansowanie, nie? A dalej przechodzimy do tematów już jakościowych, zatrzymywanie produkcji i wszystkie te elementy, o których mówiliśmy wcześniej, one w tych 14 punktach się pojawiają, ale właśnie w takiej kolejności, że zaczynam od przepływu, żeby na niego spojrzeć.
Super, fajnie. Większość moich znajomych myśli, że się zaczyna od 5S Lean.
<laughs> No,
<laughs> Nie, żartuję. Takie żarty. To już chyba minęło te czasy.
ale
Nie wiem, mam nadzieję.
no, <laughs> nie do końca, nie do końca, tak z rozmów ze znajomymi, zresztą dzisiaj też z taką jedną panią rozmawiałam, która zresztą rekrutowała do nas do firmy akurat na inne stanowisko, no i no właśnie tak mówi tam, no u nich tam też, no i mamy tego 5S-a.
Nie do końca?
<laughs> No, no tak, no mamy.
<laughs> No i wdrożyliśmy Lean i nie działa.
Tak, nie działa.
<laughs>
Absolutnie.
Tak. Dobrze, to idźmy dalej z pytaniami, bo mówiłaś sporo o korzyściach już tego przepływu, tej analizy wąskich gardeł, ale jakbyś mogła to tak zebrać, jakie korzyści przynosi firmie patrzenie na przepływ właśnie, patrzenie na te wąskie gardło, analizowanie tego?
No, jako właściciel firmy, czy generalnie osoba pracująca w firmie, patrząc przez pryzmat oczami linowca, patrzymy na tą produkcję właśnie poprzez też tak naprawdę pryzmat tego, co chce klient. A co klient chce? No klient chce dobry produkt, wiadomo, dobrej jakości, we właściwym czasie, we właściwej ilości, ale tak naprawdę zaczyna, jeszcze w szczególności w obecnej sytuacji, gdzie zaczynamy mieć coraz większy problem z komponentami, ważny jest czas, nie? Czas, kiedy jesteśmy w stanie wyprodukować. W firmie, która ma dużo problemów, dużo tego muda, to ten przepływ jest zakłócony i przez to czasy realizacji są bardzo długie, więc generalnie jakby taką główną korzyścią to jest po prostu zwiększenie jakby takiej możliwości konkurencyjności firmy, tak, na rynku, poprzez to, że jest w stanie zareagować i być elastyczna na to, co klient chce, nie? I to jest taki główna korzyść dla firmy, tak? Wiadomo, zwiększenie płynności finansowej, bo jeżeli redukujemy gdzieś zapasy, bo zapasy to jest taka ta przysłowiowa góra lodowa, która przysłania nam wszystkie problemy, jak redukujemy te zapasy, to problemy zaczynają wychodzić, no ale też po to, żeby właśnie się nimi zajmować, więc jakby płynność finansowa, większa elastyczność, większa możliwość poszerzenia gamy klientów, nazwijmy to, nie? To jest taka główna korzyść.
Mhm, rozumiem. No zdecydowanie się z tym zgadzam i dobrze, że o tym wspomniałaś. A z perspektywy błędnego pojmowania tego flow i tych wąskich gardeł, gdzie najczęściej, nie wiem, specjaliści do spraw Lean, czy firmy właśnie, czy osoby, które próbują ogarnąć ten Lean z tej perspektywy flow, gdzie najczęściej popełniane są błędy?
Właściwie trochę o tym mówiliśmy wcześniej, tak, że zaczynamy od wdrażania jakichś rozwiązań tam, gdzie nam się wydaje czasami jest łatwiej wdrożyć jakieś rozwiązanie, zamiast skupić się na tym faktycznym problemie i jego spróbować rozwiązać, tak? Czyli takie trochę gaszenie pożarów, ukrywanie tych problemów poprzez duże zapasy. Czasami firmy mówią, no jak mamy duży zapas, to jesteśmy bezpieczniejsi, bo niby jesteśmy bardziej elastyczni, <laughs> mamy bufor, no ale ile to jest często pieniędzy zamrożonych, tak?
Bufor. Tak.
Jakby na to wtedy nikt nie patrzy, no bo wydaje się, że to jest korzyść, a to nie jest korzyść, nie? Z punktu widzenia leanu, z punktu widzenia przepływu produktu, też finansów, przepływu pieniądza, to zapasy to jest ogromna, ogromna strata. Więc jakby takie problemy, takie błędne pojmowanie leanu i tego przepływu to jest właśnie na przykład robienie tych buforów, nie? No bo tam gdzieś coś słyszeliśmy o jakichś supermarketach, to właściwie potem zróbmy wszędzie pomiędzy każdym procesem supermarket, nie?
Aha.
Ale czy to jest faktycznie uzasadnione, nie?
No, zgadzam się, rozumiem. To jest takie na wyższym poziomie trochę myślenie. To jest takie podejście, taki mindset, że no przecież mamy te zapasy, no jak się maszyna czasem zepsuje, to albo zepsują nam się produkty, są niezgodne, to mamy w zapasie jakieś inne, to je możemy obrobić. No przecież to nie jest tak źle, żeby to wszystko trzymać.
No tak.
Z perspektywy mojego też doświadczenia jest tak, że te zapasy nigdy dobrze się nie kończą, bo albo wchodzi jakaś nowa rewizja na przykład designu dla danej części, okazuje się, że mamy gdzieś tam w zapasach jeszcze w produkcji 700 sztuk tego starego, bo nie jest do końca obrobione, bo kiedyś tam było, zapomnieliśmy o tym i tego już nie możemy sprzedać, bo jest obsolet i musimy to zazłomować.
Tak.
Dochodzi do mieszania się sztuk ze sobą też czasami, gdzieś tam giną te produkty, wyroby niezgodne się pojawiają, jest ich więcej. No, uciekałbym od tego, także warto dobrze zrozumieć ten przepływ, wąskie gardła i się tego nie bać, żeby to właśnie wdrażać i wyjdą problemy, wyjdą problemy, wyjdą sytuacje takie, że ktoś robi coś nie tak, że może nie mamy takiej wydajności, jak mówimy, że mamy, gdy nam zaczyna brakować pracy.
Tak, no.
Wyjdzie sytuacja taka, że może mamy za dużo ludzi i możemy już tak elastycznie pracować.
Dokładnie.
No ale warto.
Albo mamy, bo tak, no albo mamy też ludzi, ale na przykład doświadczonych na pewnym odcinku i na przykład ich mamy za dużo albo za mało, tak?
No skończ, skończ.
A gdzieś indziej na przykład jest większa potrzeba jakby produkcji, ale brakuje nam tych ludzi z tym doświadczeniem, nie?
No.
Nie ma tej elastyczności. No.
No tak mi się pojawia teraz w głowie to, po czym powiedziałeś, że się robi tak sprawiedliwie, nie? Jak jest taki przepływ dość, jakby to powiedzieć, no szczupły, jak jest mniej tych produktów, nie ma tych zapasów, no bo wtedy nie można już tak właśnie za dużo politykować, bo wszystko jest pokazane czarno na białym, że i ujawniają się problemy, nie można tego zasłaniać rozmowami, spotkaniami, więc warto właśnie zacząć ten lean od tego flow i od tej analizy wąskich gardeł, też z mojej perspektywy. A jeszcze Ci zadam jedno pytanie na koniec. Dlaczego inżynier produkcji, procesu, inżynier jakości, ogólnie ludzie związani z produkcją powinni zrozumieć, czym jest flow, czym jest właśnie analiza wąskich gardeł, nawet jak nie są z tym jakoś bezpośrednio związani, nie przeprowadzają tych transformacji lean, nie są odpowiedzialni za optymalizację procesu.
No, dla mnie, moim zdaniem, powinni mieć chociaż odrobinę tej wiedzy ze względu na to, że żeby mieli taką świadomość, że działania, które wykonują powiedzmy na swoim odcinku, bo często jest tak, że ci inżynierowie są zadedykowani na jakiś tam odcinek produkcji, bo jeżeli proces jest dosyć długi, podzielony, no to jest inżynier od jednego procesu, inżynier od drugiego i tak dalej. Każdy sobie jakieś tam usprawnienia w swoim procesie, żeby miał tą świadomość inżynier tego, że działania, które wdraża na swoim odcinku, mają wpływ na to, co się też dzieje dalej albo wcześniej też, nie? Więc jakby po to, że żeby taki inżynier właśnie jakby miał tego świadomość, że jakby jest taką składową większego czegoś, nie? Że nie tylko jest to jeden taki moja działka po prostu, klapki, ja tu tylko powiedzmy robię swoje, tylko żeby miał jakby taki większy obraz, nie? Że to nie jest tylko jedna operacja, tylko to jest produkt, który finalnie chce klient dostać, nie? To tak z mojego punktu widzenia.
Super, że to powiedziałaś, mi się to strasznie podoba, bo ja znałem ludzi, Sylwia, którzy pracowali 7 lat i nie wiedzieli, jakie są kolejne operacje w procesie produkcyjnym. Właśnie mieli te klapki na oczach, tylko swój proces, coś tam dłubali, coś tam usprawiali, ich nie interesowało, co jest później, nie rozumieli tego, a to jest bardzo istotne i potrzebne, nawet z punktu widzenia takiego biznesowego, żeby zrozumieć, jak wygląda cały proces, za co ty jesteś odpowiedzialny, że to twoje spawanie czy frezowanie wcale nie jest najważniejsze na świecie z perspektywy całego procesu. I to uczy takiego biznesu. Ja bym to zdecydowanie polecił wszystkim osobom, które zaczynają pracę w fabryce, jakościowcom też, inżynierom procesu, technologom, żeby zrozumieć cały ten ciąg od początku do końca, nie?
Tak.
Zgodzisz się chyba.
Dokładnie, to jest bardzo, bardzo krytyczne, bo też zdarza się tak, ja spotkałam się w swoim gdzieś tam życiu <laughs> zawodowym z takimi sytuacjami, że właśnie inżynier w danym odcinku wymyślił super usprawnienie dla swojego odcinka, ale finalnie było to utrudnieniem dla kolejnego odcinka, nie? <laughs> No i tak tutaj niby przyspieszył, ale tam dalej wyszły problemy, no ale no jego to właściwie nie interesowało <laughs> za specjalnie, nie?
Właśnie.
Więc jakby tak, ja się zgodzę z tym, że no powinno się mieć przynajmniej taką podstawową wiedzę na temat tego, jakby co się dzieje wcześniej, co się dzieje później, cały produkt od początku do końca, tak. Cały proces też, nie?
No i widzisz, i to jest taki trochę brak świadomości też i też może odpowiedzialności organizacji, żeby ludziom uświadamiać, jak ten flow działa, jak to wygląda, no bo przecież taki człowiek nie chciał źle, nie? Chciał usprawnić coś, chciał się wykazać, nie? No ale koniec końców to, wiesz, zrobił dobrze, ale wyszło no nie najlepiej dla całości. Tego warto to zrozumieć. Fajnie, bardzo mi się dobrze z tobą rozmawia. Fajne tematy i zagadnienia poruszyłaś związane właśnie z flow, ale będziemy już powoli kończyć tą naszą część, tą naszą dyskusję. Przejdziemy jeszcze do nagrania takiej wersji, powiedziałbym, praktycznej, prezentacyjnej, która będzie dostępna na akademialean.pl, gdzie znajdziecie również informacje kontaktowe do Sylwii, jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o Lean, o flow właśnie, o analizie wąskich gardeł, to zdecydowanie Sylwię polecam i rekomenduję. I możecie się umówić oczywiście na jakieś płatne konsultacje, na rozmowy. Dziękuję Ci bardzo, Sylwia, za dzisiejsze spotkanie.
Ja również dziękuję za rozmowę i mam nadzieję, że udało mi się przekazać chociaż odrobinę takiej wiedzy teoretycznej na temat właśnie przepływu i jak on jest ważny w całym procesie dla firmy, no i też no, dla Leanu, nie? Także dla klienta przede wszystkim.
Dzięki. Tak, klienta, tak.
<laughs> Dzięki.
Według mnie zdecydowanie się udało. Myślę, że nasi słuchacze, odbiorcy również to potwierdzą, także dziękuję Ci jeszcze raz bardzo.
Dziękuję ślicznie.
No i super było, bardzo fajnie, bardzo się dobrze Ciebie słuchało.
<laughs> Dzięki.
Ekstra.